Witajcie, kochane dzieci. Czy to jest w tą stronę? Nie, to jest w tą stronę. Bo orangutan wisi do góry nogami. Pokochaj orangutana. Książka nabyta, słuchajcie, w Ikei. Jakieś 7 lat temu, więc nie wiem, czy nadal jest. Stefan Casta i Anna Viktorsson. Pokochaj orangutana. Orangutany są naprawdę sprytne. Udają, że nie potrafią mówić, tylko po to, by nie musieć pracować. Fajny sposób. Może bym spróbowała. Tutaj macie ile jest rozdziałów. Nawet nie będę liczyła, bo jest ich bardzo, bardzo dużo. Słowo orangutan pochodzi od maltańskich słów orang i hutan, które razem znaczą leśny człowiek. Ta nazwa jest praktycznie taka sama we wszystkich językach świata. Pojawiają się jedynie niewielkie różnice w pisowni. A to jest łapa orangutana. Palce orangutana mają mniej więcej tę samą długość co palce człowieka. Jednak dłonie tych małp są znacznie dłuższe. Ich chwyt jest czterokrotnie silniejszy niż ludzki. Zmierzymy. O! Rzadko kiedy mam małą dłoń, ale przy orangutanie moja dłoń jest malutka. A wasza na pewno będzie jeszcze mniejsza. Siedzący, myślący orangutan. Mózg. Orangutany mają bardzo duże mózgi, jeśli weźmie się pod uwagę wielkość ich ciał. Ramiona orangutanów są bardzo długie, dłuższe niż nogi i sięgają do samej ziemi. Pełna rozpiętość ramion, czyli odległość od czubków palców jednej ręki do czubków palców drugiej, po całkowitym rozłożeniu ramion u dorosłego samca, czyli chłopaka, może wynosić ponad 2 metry, czyli jak taki orangutan rozłoży ręce, to jest wyższy albo można powiedzieć dłuższy niż na przykład wasz tata. Stopy. Zobaczcie, jakie ciekawe stopy. Stopy, które wyglądają jak ręce. W rzeczywistości stopy orangutanów są kolejną parą rąk, która pozwala im chwytać równie sprawnie jak ich dłonie. Duże palce u stóp działają jak kciuki. Takie stopy są niezbędne do poruszania się po drzewach. Kiedy orangutany z nich nie korzystają, złączają je i podwijają, tak jak tutaj. O, jakie ma fajne oczy, jak się patrzy.
A gdzie żyły kiedyś orangutany? W przeszłości można je było spotkać w wielu regionach w Azji Południowo-Wschodniej. Zamieszkiwały też kilka indonezyjskich wysp, Tajlandię, Laos, Kambodżę i Wietnam. Bardzo dawno temu występowały również w niektórych częściach Chin, a dzisiaj są tylko na dwóch wyspach. Borneo, około 50 tysięcy jest ich, i Sumatra, tylko 7 tysięcy. A tu jest napisane niepewna przyszłość. Naukowcy uważają, że liczba wszystkich orangutanów zamieszkujących Borneo mogła zmniejszyć się o ponad 100 tysięcy małp, dzień dobry pani, w ciągu pierwszych 15 lat tego stulecia, czyli przez 15 lat zmarło 100 tysięcy małp. Wiecie, jak to jest dużo? To jest takie małe miasto, na przykład jak Słupsk w Polsce. Dodatkowo, zdaniem badaczy, około 8 tysięcy orangutanów zginęło w pożarach lasów na tej wyspie w latach 97-98. Obecnie liczba orangutanów spada o około 1000 małp rocznie, co oznacza, że są one gatunkiem szczególnie zagrożonym. Podejmowane są ogólnoświatowe działania mające na celu ich ocalenia, bo jest ich coraz, coraz, coraz mniej. Tutaj jest pokazane, jak sobie żyją. Są trzy rodzaje. Dzień dobry pani. Znowu przyszłaś mnie pogryźć trochę i pobawić się ze mną. Słuchajcie, chyba będę musiała zrobić przerwę, bo zobaczcie, mój psiaczolek ewidentnie chce się ze mną pobawić. Także zaraz do Was wrócę, <laughs> poczekajcie. I już jesteśmy z powrotem. Zobaczymy, ile czasu nam dano, żeby dalej sobie poczytać. Orangutany nie mają potrzeby okazywania agresji. To niesamowicie inteligentne zwierzęta. Tak, zwierzęta, od których człowiek też może się nauczyć, żeby nie być agresywnym. Siła orangutana. Słuchajcie, orangutany są tak silne jak niedźwiedzie. <gasps> Mogłyby złamać ludzką rękę jak zapałkę. O nie! Są jednak spokojnymi i pokojowo nastawionymi zwierzętami, które rzadko używają swojej siły do celów innych niż wspinaczka i poszukiwanie jedzenia.
Gdy dwa samce, czyli dwóch chłopców, dwa samce popadają w konflikt, czyli pokłócą się ze sobą, zwykle intensywnie się na siebie patrzą i krzyczą jeden na drugiego. Ostatecznie ich sprzeczka na ogół kończy się tym, że jeden z nich odchodzi. Tak, taki sposób proponujemy wielu panom. Wtedy na świecie co? Nie byłoby w ogóle wojen. Tutaj mamy dwa typy samców. Tutaj mamy, jak sobie siedzą na drzewie i nic nie robią. Tutaj mamy troszeczkę o potomstwie. Samice orangutana noszą swoje młode w brzuszku, czyli są w ciąży, przez 9 miesięcy. Tak samo jak ludzie, ludzkie mamusie. Orangutany zdumiewające dobrze radzą sobie z opieką nad swoimi dziećmi. Przez pierwsze 4 miesiące mama nosi swojego malca na brzuchu. Później jeździ on na jej grzbiecie aż do osiągnięcia wieku 3 lat. Matka pielęgnuje swoje dziecko do czasu, aż ukończy ono mniej więcej 4. rok życia. Młode orangutany pozostają ze swoimi mamami nawet przez 8 lat, zanim staną się gotowe, aby odejść i rozpocząć samodzielne życie. No, tutaj macie, jak rosną sobie, czyli mają 2 kilogramy tuż po urodzeniu, później 15 kg w wieku 7 lat, czyli mniej więcej tyle co wy, niejadki, 30 kg w wieku 15 lat i 35-40 po osiągnięciu pełnej dojrzałości. Tak sobie rosną. Fajnie. A tu macie małego orangutanka, który jest prześliczny. <laughs> Jakich rzeczy uczy się orangutan? Wydobywanie mrówek i termitów z gniazd. Rozpoznawanie co najmniej 200 jadalnych roślin, a także całej masy trujących. Sprawdzanie, czy owoc jest dojrzały. Ocenianie, gdzie gałęzie są wystarczająco mocne, aby wytrzymać jego ciężar, bo inaczej spadnie i się połamie. Rozpoznawanie owadzich gniazd nadających się do splądrowania, czyli schrupania. Opanowanie sztuki budowy legowiska, w którym można ułożyć się do snu. Chronienie się przed deszczem padającym w lesie. I ostatnia rzecz, jaką musi się nauczyć, na pewno to nie jest ostatnia, na pewno więcej się musi nauczyć taki orangutan, to sposoby zachowywania się wśród innych orangutanów. Bo jak się żyje w grupie, to trzeba się dostosować. Poczytam sobie więcej tej książeczki, bo ona jest, zobaczcie, dość gruba. I tutaj są tylko nowinki o orangutankach. Do usłyszenia.